Cześć, moi drodzy, tutaj Wasza Krzysiu Odcinsu. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanału i zapraszam do gry Red Ball 4. No to już drugi odcinek z tej super gierasy. Okej, no hop. Nie udało nam się. O nie, o nie. O, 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 o. Aż dwóch, aż dwóch. No tak, okej, no dobra. O, o, okej. Tak, uśmiech jest. I druga kąpiel. No to jeszcze raz, burza niech nie pochłonie nas. Tak, uśmiech jest. I haha, ej. Że au, tutaj jesteś. Trzech razy sztuka. Ej! No! O, nie mogę niego trafić. No nareszcie. <clears throat> O! Kwadrat zamienił nas. Anioła ratunku. Au! Ej! Au! Ta kurzana piła. Au! Że aż mnie nie bolą, że aż ja już się tak denerwuję. To nie będzie... No, ej. O, zmienił kąt nachylenia. No to teraz mamy do zrobienia. Podszedł się tam, tutaj, tutaj, tutaj. No dalej. Au! Przez tego kwadraciora kwadrat zamienił nas anioła, a potem upadł do wody. O! O! Boss!
Jakie ma okulary jeden z nich. Tak! Do widzenia, mój drogi! <laughs> Do widzenia, mój drogi! No tak, dostaje nam się. <laughs> Ała! Do widzenia, mój drogi! Tak! Przywołał swoich sługusów. Nie. Jakie no zęby no nam au! Stawiła! Skalimowych w au! Ała! Ała! Wszyscy mnie pokonają. No, no, no. O nie, o nie, au! Teraz Skyrimowy, au! Dwa. Te głupie kwadraciory. Wkurzają mnie te już kwadraciory. One są wkurzające i dzisiaj coś jest gorsze. To jest gorsze. Au! Te kwadraty, tymi kwadraciorami jest mały jakiś problem. To Skyrimowy 2. Tra-la-la-la, wow! Łykie złe! Ratunku! Au! Sio! Ale teraz najlepsze, patrzcie tylko! <laughs> Jaki wysportowany! A, to bolało, to bolało. Nasza znowu piłeczka poleciała się do nieba. <laughs> Tak. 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 <laughs> Tak. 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 Wow, jak spuchnął.
wybuchnął. Ekstra! Co to takiego, mój drogi kolego? Jakie brzydkie jajo! Kwadratowe. Okej, teraz będziemy się bawić. A jakże? A jakże, moi kochani? Może jeszcze? No, może jeszcze. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Kolejna gra. Kolejne, no, kolejna plansza nie żyje nam. Jakieś kręski żywiołowe. Jak miło sobie zagrać tego Red Bulla. O tak. Co tutaj jest? Piła? Tak. Piła, piła, piła. Ała! Puu! Puu! To jakaś zębata piła była. O, i kuku nam zrobiła. O! Co ty, skakać nie potrafisz? Kuleczko. O, wow. Tak jest, au! Ekstra! Jaka fajna łaźnia. <laughs> Au! Au! Ała! Aha! Nie mogę już. Już nie może. Już włączyłem ten przycisk. Po co mam go włączać? A gwiazda? O nie, o nie, o nie. A ja myślałem, że się nabije. Au! Co na w ogóle co to pod diable, jak to opowiadają. Niech się tam przetoczy i piłka podskoczy. O nie! Lu, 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 lu. O wow. Dobra, proszę, nie pociachaj tego drewna. O nie! Łe, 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 łe. O wow. O, ho, ho, ho. A ja myślałem, że się nabije na te wystające drzazgi. No, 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 dalej. No chcę tam przeskoczyć. O, ho, ho, ho. O, patrzcie, jakiś ninjak. To więc nasza piłka ma nową planszę. Okej, no dobra.
Oho, pum, to było mądre. No, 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 no. Tak, au! Puh, au! Te głupie coś ma... A ta gwiazda? To było zbyt genialne, żeby doskoczyć tam na górę. O, no, papa! Tak, papa! Bo nie będziemy już ogonie! Au! Ja nie przyszłam na kwadracie, żeby tutaj się bić. Ja chciałam tutaj cię tylko zmyć. O, wow. <clears throat> Okej, no dobra. Idziemy dalej. Okej, jeszcze może. O, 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 o. O nie, o nie. Nie stracę się nasza piłeczko. Dobra. O nie. Jakieś drzazgi. Tutaj na nas czekają. Nie. Nie szczytać się na nas. Oka, może... O! O! Odwróć się do tego ninjaka. O! Ninjak chyba niepokonany. Tak. O! Jest. Jest. Tak. Moi drodzy, tym licznym akcentem chciałam się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na moim kanale, zwłaszcza kolejnego odcinka z tej XTG rasy. Żegnam się z wami. Cześć!